OMW, on my way to you. Good at what I do. I'm OMW. OMW, on my way to you. Good at what I do. I'm OMW. Watch me walk away, putting myself on display. 1, 2, 3 a day. I'm on my way, on my way. I'ma have you on tiptoes, watching my diamond afterglow. I know you wanna take me home. I'm on my way, on my way.
Przed nami kolejny odcinek magazynu Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej. Bardzo gorąco witamy wszystkich widzów, a także słuchaczy Katolickiego Radia Via. Pierwszym gościem Dariusz Dziedzic, prezes Siarki Tarnobrzeg. Gorąco witamy.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie prezesie, złote lata waszego klubu przeszły do absolutnej historii. Teraz nadeszły może troszeczkę chudsze, ale myślę, że wy tak łatwo nie oddacie tego terenu.
No, zgadza się, na pewno złote lata przypadały na, można powiedzieć, prosperity, jeżeli chodzi o siarkę, jeżeli chodzi o duży kombinat, jakim był Siarkopol. Dzisiaj mamy oczywiście namiastkę tego, jeżeli chodzi o zakłady chemiczne Siarkopol. Dlatego też powiem szczerze, no dzisiaj funkcjonujemy trochę w innych realiach. No ale tak czy inaczej na pewno mamy pomysł, mamy ciekawą infrastrukturę i taki, można powiedzieć, dość młody zespół, który gdzieś tam zapoczątkowaliśmy jeszcze ten projekt za trenera Włodzimierza Gąsiora. Dzisiaj i to było w drugiej lidze, dzisiaj kontynuujemy go w trzeciej, dlatego też myślę, że przyszłość należy do nas.
Myślę, że została tęsknota za nawiązaniem do tego, co miało miejsce chociażby w sezonie 91-92, awans do pierwszej ligi, wówczas najwyższej klasy rozgrywkowej.
No na pewno tak. Siarka na pewno jest w gronie tych klubów w Polsce, która miała przyjemność i zaszczyt grać na najwyższym poziomie dwukrotnie. Także ogólnie rzecz biorąc, no jesteśmy pewnie marką ciągle dość rozpoznawalną w Polsce i to też zobowiązuje na pewno, żeby w przyszłości może nie aż tak wysoko, ale na pewno grać dużo wyżej.
Jeszcze odrobinka historii, bo od 2019 do 2012 do 2019 dokładnie występowaliście w drugiej lidze, więc ta przeszłość, ta historia wcale nie jest aż taka odległa.
No zgadza się. W ostatnich latach występowaliśmy na szczeblu centralnym, początkowo w dwóch grupach drugiej ligi, później po reorganizacji w jednej takiej, można powiedzieć, dość mocnej drugiej lidze.
na trzecim szczeblu, jako druga liga. I ogólnie rzecz biorąc w tych latach myślę, że pomimo tego, że tak jak wcześniej powiedziałem, młody zespół, ale ciągle zaskakiwaliśmy, aż do momentu, znaczy skakiwaliśmy oczywiście młodością, pomysłem, projektem, aż do momentu, kiedy generalnie no, trafił się słabszy sezon, niestety zakończył się spadkiem. Dzisiaj musimy się odnaleźć w innych realiach i na poziomie trzeciej ligi.
Aktualnie jesteście w czwartej grupie trzeciej ligi. Plasujecie się na 9. miejscu. Tu myślę, że do ostatniej kolejki trzeba będzie mieć się na baczności, spoglądając na to, co robią drużyny z dolnych partii, bo ta strefa spadkowa jest bardzo mocno rozbudowana, aż 6 ekip.
Zgadza się, tak, bo w związku z tym, że w poprzednim sezonie mieliśmy tutaj mezalians związany z COVID-em, czyli w tej chwili nie 18, a 21 zespołów uczestniczy w rozgrywkach trzeciej ligi grupy czwartej, stąd też po tym sezonie musi znowu nastąpić reorganizacja, powrót do 18 zespołów ligi, dlatego też tych spadkowiczów jest nominalnie aż 6, no i ewentualnie, jeżeli by się pojawił spadkowicz z wyższej ligi, co raczej nie powinno już teraz nastąpić, w to gdzieś tam wierzymy, no to pojawiłyby się dodatkowe zespoły. Także myślę, że na tych 6 się skończy. Jest to dość duża grupa zespołów, która musi w przenośni walczyć o życie po to, żeby utrzymać się na tym poziomie rozgrywkowym, a nie ukrywam, że ta grupa czwarta myślę, że jest jedną chyba z takich najmocniejszych, można by uznać w Polsce.
Obecnie macie 10 punktów w zapasie, tak więc z jednej strony bezpiecznie, ale z drugiej strony, no właśnie, cały czas gdzieś ta ostrożność, o której mówiliśmy.
To zgadza się. No na pewno gdzieś tam bardziej spoglądamy <laughs> w górę tabeli, bo nie ukrywam, że cel na tą rundę po zmianie trenera, tak, gdzieś można powiedzieć w planach przebudowa zespołu, taki można powiedzieć sezon na rekonesans dla trenera, na to, żebyśmy grali kilku młodzieżowców, nawet nieźle się to w tej chwili już można powiedzieć udaje. Dlatego zostało 9 kolejek i bardziej gdzieś tam celujemy w ten plan, który założyliśmy przed tą rundą, żeby na koniec sezonu znaleźć się w pierwszej piątce i oczywiście w jak najwyższym miejscu w Premier System. Dlatego oczywiście bardzo ważne jest, żeby tam gdzieś nie zaplątać się, można powiedzieć, w walkę o utrzymanie, ale myślę, że ten zespół, który mamy, raczej powinien gdzieś tam w tej górnej części tabeli się znaleźć, a wręcz mówię, powinniśmy w pierwszej piątce skończyć.
Ostatnio dość pechowo, nie ukrywam, przegraliście w spotkanie finałowe Pucharu Polski podokręgu piłki nożnej w Stalowej Woli, właśnie ze Stalą Stalowa Wola po rzutach karnych. Osobiście miałem okazję oglądać to spotkanie. Do pełni szczęścia trzeba przyznać obiektywnie, że niewiele wam zabrakło.
No zgadza się, graliśmy teraz dwumecz Na weekendzie majowym, można tak powiedzieć. Najpierw mecz mistrzowski w sobotę, można powiedzieć mało udany dla nas derbowy, ale za to po 4 dniach potrafiliśmy się zmobilizować i pokazać, że w piłkę potrafimy grać, mimo tego, że mamy jakby dużo młodszy zespół. I ogólnie rzecz biorąc, uważam, że w tym drugim meczu byliśmy zespołem lepszym dużo. Brakło nam na pewno szczęścia, niestrzelony karny, 3 sytuacje sam na sam i koniec końców po remisie w regulaminonym czasie gry, no niestety w końcówce, raczej w rzutach karnych przegraliśmy 6-5, dlatego jest tam pewien niedosyt, bo uważam, że tym meczem chociaż trochę zrehabilitowalibyśmy się za ten mecz ligowy.
Siarka Tarnobrzeg zawsze słynęła z bardzo dobrych zawodników, potencjału, jakim dysponowała bez względu na klasę rozgrywkową, w której występowała. Później ci zawodnicy mieli również okazję prezentować się na jeszcze wyższych poziomach rozgrywkowych. Takim absolutnie sztandarowym, flagowym wręcz przykładem Mariusz Kukiełka. Jak to wygląda teraz u Was w klubie?
No zgadza się, kiedyś można powiedzieć, patrząc przez pryzmat obecności w najwyższych klasach rozgrywkowych, zawsze gdzieś tam cechowało jakby Siarkę to, że trenerzy, wtedy akurat w dużej mierze trener Gałek, między innymi dość odważnie stawiali na młodych zawodników i długo by to pewnie wymieniać, bo tych nazwisk jest kilka, między innymi Czarek Kucharski dość szybko dostał szansę, Jacek Kuranty, z którym miałem przyjemność kiedyś trenować i też później grał na boiskach Ekstraklasy, ale takim można powiedzieć symbolem jakby tamtych okresów jest to, że Mariusz Kukiełka wtedy jako taki, można powiedzieć, bardzo młody zawodnik dość szybko zadebiutował w pierwszej drużynie i można powiedzieć jego kariera później potoczyła się naprawdę dobrze, aż zakończyła się na reprezentacji Polski. Dlatego w ostatnich latach staraliśmy się nawiązać do tych tradycji, można powiedzieć, gry młodzieżowcami, dość takiej szybkiej szansy. Dzisiaj mamy swoją taką wypracowaną strukturę, gdzie staramy się bardzo szybko młodym zawodnikom dać szansę gry, zbudowania się, ukształtowania w pierwszej drużynie i chcielibyśmy nawiązać do tych lat ubiegłych. No, możemy się dzisiaj pochwalić, nie wiem, między innymi Maksymilianem Sitkiem, który pozyskany z juniorów Legii Warszawa, ukształtowany, może dość krótko, ale jednak z taką bardzo dużą szansą w Siarce Tarnobrzeg. Trafił później do pierwszej ligi, do Ekstraklasy i dzisiaj jest reprezentantem Polski U21. Myślę, że chłopak z bardzo dużym potencjałem i w przyszłości myślę, że no będzie o nim głośno. Oczywiście mamy wiele innych nazwisk, tak, zawodników młodych i Jeszcze młodzieżowców, ale też zawodników generalnie, którzy już jako seniorzy odchodzili z Siarki i dzisiaj występują w najwyższych klasach rozgrywkowych. Dlatego ten ostatni okres myślę, że jest takim no, bardzo owocnym okresem w tym bynajmniej takim znaczeniu sportowym. Oczywiście Siarka też w budżecie w ostatnich latach jakby zawsze oprócz tej nagrody z Pronior System z PZPN-u zawsze może sobie przypisać co roku niemałą kwotę z transferu, dlatego też i w drugiej i też w trzeciej lidze udaje nam się ciągle skutecznie to robić.
Panie prezesie, czy jest sprzyjający grunt, żeby Siarka wróciła właśnie na to miejsce jak najbardziej należne sobie, przynajmniej do tej drugiej ligi, bo infrastrukturalnie, jak na warunki podkarpackie, wygląda to całkiem nieźle.
Zgadza się. Myślę, że tutaj jeżeli chodzi o infrastrukturę, miejsce do pracy, Siarka jest no, klubem, który jest takim wyróżniającym się, można powiedzieć, wśród tych na Podkarpaciu, ale pewnie jakby całokształt naszej bazy i potencjał jest no, co najmniej na ten szczebel centralny. No, tak optymalnie dla Siarki myślę, że powrót do drugiej ligi byłby jak najbardziej prawidłowy. Jakimś szczytem myślę, że o którym możemy pomarzyć, to raczej nie Ekstraklasa, ale pierwsza liga, bo myślę, że docelowo byłoby nas na to stać. No, minimum totalne, które generalnie, w którym możemy funkcjonować, to jest ta trzecia liga, która w tym obecnie takim czterogrupowym, można powiedzieć, wymiarze funkcjonuje. Tu chciałbym nadmienić, że w tej chwili jesteśmy w trakcie realizacji wstępnej koncepcji projektu na boiska, czy takie centrum, można powiedzieć, treningowe Zwierzyniec, które kiedyś było chlubą Siarki. Wiadomo, lata prosperity się skończyły, obiekt troszeczkę podupadł, ale dzisiaj właśnie wypracowujemy dość duży projekt z czterema pełnymi wymiarami, z dużym boiskiem lekkoatletycznym, z sztucznym, z balonem pełnowymiarowym, także w tej chwili jesteśmy na etapie finalizacji tej koncepcji. Właśnie tutaj generalnie radni przegłosowali kwotę na sfinansowanie i będziemy aplikować na pewno w najbliższych latach, bo pewnie ten projekt to nie jest zbyt duży, żeby go zrealizować w jakimś krótkim czasie. Będziemy aplikować, żeby to centrum sportu, które w Tarnobrzegu ma powstać, zostało zrealizowane. Myślę, że to też będzie w układzie pierwszej drużyny, w układzie szkolenia młodzieży, Szkoły Mistrzostw Sportowego Siarki, po prostu no, takim bardzo dużym w przyszłości argumentem.
Na koniec jeszcze jeden temat, bo z najnowszych planów ponoć przymierzacie się do utworzenia i wystawienia do rozgrywek drugiej ligi drużyny futsalistów. Proszę zdradzić rąbek tajemnicy, jak to będzie wyglądało i na bazie jakich zawodników ewentualnie opieralibyście właśnie ten zespół.
To znaczy tak, no nie ukrywam, że mamy tutaj od wielu lat kontakt. Zresztą nasza szkoła mistrza sportowego też została, można powiedzieć, utworzona swego czasu na wzór Rekordu Bielsko-Biała. Mieliśmy przyjemność kiedyś poznać właściciela, poznać strukturę generalnie, jak oni funkcjonują. No i nie ukrywam, że ogólnie Rekord od wielu lat skutecznie, można powiedzieć, to robi na poziomie szkolenia młodzieży. Także ma moim zdaniem jeden z prężniejszych SMS-ów w Polsce, jeden z pierwszych bodajże w Polsce. Dzisiaj myślę, że organizacyjnie są pod tym kątem bardzo mocni i oni też funkcjonują właśnie na poziomie trzeciej ligi. No i bardzo mocno w futsalu. My w tej chwili, mając no, taką dość sporą bazę, jeżeli chodzi tutaj o młodzież, chcielibyśmy ich optymalnie wykorzystać i dlatego też od ubiegłego roku trwają wstępne rozmowy, przymiarki. Troszeczkę COVID to może i opóźnił, właśnie, że powstała drużyna futsalu. Jeżeli nam się udałoby zgłosić do drugiej ligi. Chcielibyśmy właśnie w tym okresie, w okresie zimowym, kiedy jest przerwa w rozgrywkach, pewną grupę młodzieży głównie pewnie, a może też ktoś z pierwszej drużyny się pojawi, wykorzystać do tego, żeby w tym okresie mogli troszeczkę pograć na hali, żeby też tych emocji takich piłkarskich w takim martwym okresie dla nas jako drużyny grającej na trawie przynieść kibicom. No nie ukrywam, że kiedyś, jeszcze nie tak dawno, koszykówka na była na bardzo wysokim poziomie, tak samo wcześniej siatkówka kobieca, dlatego uważamy, że jest miejsce, żeby tą halę troszeczkę naszą w Tarnobrzegu wykorzystać i ogólnie rzecz biorąc utworzyć sekcję, czy załóżmy dyscyplinę, która generalnie by dopełniła w jakiejś tam części nasz projekt. No i też idąc dalej, tak jak tutaj pewnie wszyscy wiedzą, kiedyś po kombinacie, o którym wcześniej wspominałem, Siarkopolu, mamy w tej chwili duży zalew, który cieszy się bardzo dużym powodzeniem, bo średnio w dobrym okresie takim sezonowym jest około 25 tysięcy osób średnio na weekendzie nad naszym jeziorem. W tej chwili przeszliśmy dużą inwestycję związaną z infrastrukturą, która myślę, że utrakcyjni to jezioro i też w planach jest wybudowanie właśnie boiska do beach soccera czy do siatkówki plażowej z trybunkami, także ogólnie rzecz biorąc też jakieś tam wstępne rozmowy są w tej chwili toczone, także też chcielibyśmy tą naszą piłkę pokazać znowu w tej letniej przerwie, w tym letnim okresie generalnie, kiedy też no wiadomo, że rozgrywek ligowych nie ma.
Panie prezesie, w takim razie pozostaje życzyć realizacji tych wszystkich ambitnych celów. No i oby faktycznie w tej drugiej lidze futsalu, bo to bardzo fajna dyscyplina jest.
No, zgadza się, na pewno pewna grupa zawodników mogłaby się ukształtować poprzez halówkę bardziej technicznie, także tutaj ogólnie rzecz biorąc, mówię, mamy jakieś tam no to pomysły. Trzymam kciuki u nas, bo wiadomo, że musimy tą strukturę troszeczkę rozbudować w klubie, żeby o te dodatkowe dyscypliny można było się pokusić i wprowadzić realnie.
Drodzy Państwo, moim Państwa gościem Dariusz Dziedzic, prezes Siarki Tarnobrzeg, któremu gorąco dziękujemy za przybycie do studia. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
A za momencik kolejny gość i kolejna odsłona magazynu Podkarpackiego Futbolu. W drugiej części magazynu Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej moim i Państwa gościem Łukasz Kłeczek, prezes Rudnianki Rudna Wielka. Witamy serdecznie.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Panie prezesie, prezes to jedna funkcja, ale też jest jeszcze druga.
Zgadza się, mam przyjemność prowadzić drużynę seniorów Zaczernia, także to łączę jakoś jeszcze te dwa światy ku niezadowoleniu żony, <laughs> ale no ten czas jest bardzo, bardzo ograniczony na wszystko inne.
Wracamy jednak do tematu Rudnianki Rudna Wielka. Od 2014 roku piastuje Pan tę funkcję. Proszę powiedzieć, jak przez ten czas pod Pana rządami zmienił się klub?
No troszkę porównałbym to do jazdy rollercoasterem, bo zaczynaliśmy z takiej pozycji outsidera dość dużego, gdzie jak pierwszy raz z tym zajęliśmy się, bo to nie tylko ja, tylko wspólnie gdzieś tam z kolegami, to było około 200 bramek straconych na koncie. Ostatnia pozycja w B-klasie, no a po kilku latach udało się zrobić ten awans.
Był problem ze stadionem, graliśmy na różnych boiskach i w Zaczerniu między innymi, i w Mrowli, i w Rudnej Małej. No i krok po kroku, jedna sprawa po drugiej udało się dopiąć tego, że awansowaliśmy w zeszłym roku w tym covidowym sezonie i no i jakoś to idzie ku dobremu. Myślę, że będzie coraz lepiej.
Do tematu obiektu, do tematu waszego przedsięwzięcia i tych spotkań będziemy pewno jeszcze w toku rozmowy często wracać, bo macie w końcu nowoczesny, piękny obiekt, który będzie jeszcze rozbudowany o boisko treningowe, a także bieżnie. Bardzo ciekawe plany.
Tak, zgadza się. Z tego co wiem, gmina już wystąpiła z jakimiś dokumentami o dofinansowanie na boisko treningowe i na prostą bieżni, która ma być usytuowana między boiskiem teraz głównym a budynkiem klubowym, więc też fajnie. Mam nadzieję, że posłuży to nie tylko nam, ale i szkole podstawowej, która jest w Rudnej i mieszkańcom wiadomo, bo chcielibyśmy, żeby to był obiekt otwarty, nowoczesny, tak jak pan powiedział, są zraszacze, jest światło, przy którym można trenować. Zdaje się, że zmieniły się te przepisy. Nie wiem, muszę sprawdzić, czy można grać już mecze, ale trenować na pewno. No i też szkółka, gdzie mamy prawie 90 dzieci, więc chciałbym, żeby to było takie bardzo gwarne i często odwiedzane miejsce.
Wieść lokalna niesie, że po ustaniu pandemii, czego sobie pewno wszyscy życzymy, nastąpi bardzo huczne otwarcie.
No jak najbardziej. Gdzieś tu jestem też po słowie z panem wójtem, którego serdecznie pozdrawiam z tego miejsca. Jestem po słowie z kolegami z zarządu i z resztą kibiców i na pewno musimy to uczcić raz, że awans i nie było okazji też przez tą pandemię, a dwa, że otwarcie tego stadionu po tylu latach, bo jeżeli się nie mylę, to od 2008 roku czekaliśmy, więc to 12 rok, 13 mija.
13 lat tułaczki po różnych ościennych miejscowościach.
No, kupa czasu.
Teraz tak z perspektywy czasu, jaki to był dla Was czas, okres?
Wydaje mi się, że jednak trzeba go zaliczyć do dobrych okresów, bo udało się nam nie tylko z tą infrastrukturą, ale także i sportowo awansować. Udało się, co uważam za największy sukces, otworzyć, Akademia to za duże słowo, ja tego nie lubię, ale tą szkółkę naszą Rudniankę Orwisy, gdzie tam też mieliśmy, prawda, około setki dzieci i trenowaliśmy na Orliku, czy na innych stadionach, też musieliśmy to jakoś łączyć czasami w dwie grupy na jednym, no bo nie dało się inaczej tego zrobić, więc no tutaj pasja tych ludzi, którzy są zaangażowani w to, jest widoczna i wydaje mi się, że te efekty widać gołym okiem, że z roku na rok dodajemy coś więcej do tej oferty. No i chcemy, żeby mieli ci młodzi ludzie gdzie się podziać i co robić po prostu. To tak jak chciałbym Żeby do mnie kiedyś ktoś tak wyszedł z taką perspektywą, także my wychodzimy do nich.
Teraz to wszystko pięknie wygląda, bo jest po fakcie, można cieszyć się wspaniałym obiektem, ale odbiór tak czy inaczej chwilkę trwał. No właśnie, co było tego powodem?
Trwał. Powodów było kilka, zwłaszcza że budowa była podzielona na etapy. Każdy etap musiał być osobno odebrany. Mieliśmy dość duży problem, ponieważ w pierwotnym planie był tam zbiornik retencyjny. Okazało się, że to jest potorfowe wyrobisko i będzie on tam wypychany, no nie było zgody na budowę. Gdzieś tam ma być to teren rekreacyjny dla rodzin, bo też jest plac zabaw, to otwartego zbiornika też nie chcieliśmy robić, więc kolejna zmiana planów, kolejny znowu pomysł, żeby odprowadzać wodę z drenażu do jakiejś tam rzeczki, zgodę wydaje Wody Polskie, gdzie tam wiadomo, weszła pandemia, te wszystkie pieczątki pochowała, ten COVID pochował tym urzędnikom po szufladach i no ciężko było, że tak powiem. Na szczęście się udało to wszystko połapać. Frustracja rosła, nie ukrywam, <laughs> że to dość długo trwało, no ale bo to już tak jak troszkę jak wprowadzenie do nowego domu, że już jest, już widzimy, że wszystko stoi, już byśmy chcieli, a jednak jeszcze nie można, ale na szczęście mamy to za sobą.
Przyjrzyjmy się waszym zmaganiom sportowym. W A-klasie poprzednia kolejka, porażka 0-3 z Iskrą Zgłobień, wcześniej także 0-3 z Łukawcem.
Mhm.
Na tej po-lockdownowej inauguracji 0-5 ze Strzyżowem. No właśnie, czym to można wytłumaczyć? Czy ta przerwa faktycznie zrobiła coś niekoniecznie pozytywnego z zespołem?
Myślę, że składowych jest kilka. Na pewno troszkę zmieniliśmy skład. W porównaniu do tego, gdzie graliśmy na jesieni. Kilku chłopaków odeszło do drużyn może i z niższych ligi ten, ale no, nie oszukujmy się, decydowały kwestie finansowe, bo my jako chyba jedyny klub, czy dwie, przepraszam, albo trzy kluby w A-klasie jakichś stypendiów nie mamy, nie płacimy zawodnikom, więc no ciężko jest kogokolwiek utrzymać, jeżeli się wybija. To są też młodzi chłopcy i tam każde pieniądze dla nich są ważne, więc ja nikogo tu nie oskarżam, nie, broń Boże się nie tłumaczę. Tylko takie są realia. Dajemy szansę chłopakom, którzy grają u nas w juniorach młodszych, więc rocznik 2004. W ostatnim meczu grało dwóch, wcześniej bronił też bramkarz z tego rocznika, więc no próbujemy grać, że tak powiem, w cudzysłowie swoimi. Jest paru chłopaków, którzy już lata u nas występują. Jest paru nowych. No ta pandemia, tak jak Pan wspomniał, z racji tego, że nie ma stypendiów, nie mogliśmy trenować, więc te na dobrą sprawę treningi się rozpoczęły tydzień przed sezonem. No i tych składowych jest chyba kilka i myślę, że nie będziemy tego zwalać na karb tremy <laughs> na nowego stadionu, bo byłoby nie fair.
Kolejny mecz z Borkiem Starym także do łatwych należał nie będzie.
No tak jak Pan wspominał, to ten początek czy Strzyżów, gdzie bodajże nie przegrał meczu Czy tu te drużyny dość mocne są, więc liczymy na punkty z tymi drużynami w naszym zasięgu, czyli z dołu, ze środka tabeli, no i liczę na jakąś niespodziankę.
Organizujecie za niedługo obóz w Krasnobrodzie adeptów waszej szkółki, obóz piłkarski lipiec 2021. Proszę powiedzieć, jaka jest idea tej szkółki?
Zgadza się.
Czy to faktycznie wychowywanie następnych pokoleń graczy Rudnianki?
Tak, jak najbardziej. Taki plan był od początku. 3 lata temu, gdy stawialiśmy pierwsze kroki, plan był taki, że będzie jedna grupa pilotażowa, 20-25 osób, ale no, nasze <laughs> oczekiwania zostały zweryfikowane na tyle, że stworzyliśmy 4 czy 5 grup i tych dzieciaków było naprawdę sporo i bardzo się z tego cieszymy, ale musieliśmy się szybko uczyć tego wszystkiego, bo gdzieś tam stawialiśmy pierwsze kroki, trzeba było podejmować decyzje. Gdzieś ta współpraca też na linii naszej szkoły bardzo dobrze wyglądała i udało się to wszystko zrobić. I ten obóz to jest takie, może nie ukłon, ale nasze takie podziękowanie dla tych dzieciaków, że są z nami, że chcą jednak tą piłkę trenować przy tym nawale wszystkich obowiązków i możliwości młodych ludzi w obecnych czasach i tych zajęć pozalekcyjnych i chcielibyśmy też no, rozszerzać taką ofertę, żebyśmy razem, że tak powiem, się jeszcze zgrywali jako ludzie, jako zawodnicy, no i żeby ta miłość do naszego klubu gdzieś tam kiełkowała, później rosła, kwitła, no i żeby stanowili o sile tej drużyny w przyszłości.
Obecnie w social mediach, w tych mediach społecznościowych jest absolutna siła i ta moc przekazu. Wyruszyliście z nowym projektem KS Rudnianka Junior. Będzie także nowa strona w sieci poświęcona w całości właśnie tej drużynie i co ciekawe, będzie ponoć redagowana przez tych młodych adeptów.
Tak jest. Tak, zgadza się. Pomysł jest taki, że by dać im możliwości i żeby mogli się sprawdzić i pokazać to, czego nie widać na zewnątrz, jak wygląda drużyna piłkarska, jak wygląda to z ich perspektywy, może my się czegoś nauczymy jako stare wygi, że tak powiem, żeby to inne spojrzenie jednak było. I bardzo mnie to cieszy, że oni się zapalili do tego projektu i broń Boże ich nie ograniczamy jakąś tam formą czy ten. No, wiadomo, że treści muszą nawiązywać do tematu, ale bardzo bym chciał, żeby to gdzieś jakoś się rozwijało i żebyśmy też mieli z tego jakiś pożytek w sensie innej perspektywy spojrzenia na ich potrzeby, na ich relacje i żebyśmy byli mądrzejsi po tym.
Panie prezesie, jakie plany na pozostałą część sezonu przed waszym zespołem?
No plany są takie, żeby ostro trenować i te punkty gdzieś tam łapać, gdzie się da.
Na pewno nie ma jakiejś presji na nas wielkiej, nie wywieramy na drużynę. Fajnie, że się udało awansować. Bardzo chcemy się utrzymać, ale jak to mówią, nie za wszelką cenę. To musi być, gdzieś ta atmosfera jest dla nas ważniejsza, ta wspólnota, te więzi są ważniejsze niż te wszystkie cyferki i tabele. Także plan jest taki, żeby jak najlepiej trenować, boiskiem, żeby się zająć. Mamy zamiar zrobić Dzień Sportu w Rudnej Wielkiej 26 czerwca bodajże ustaliliśmy sobotę. Także otóż właśnie to.
Oby już z ludźmi, bo to też jest...
Chcielibyśmy, żeby ta każda grupa zagrała po kilka meczów i na deser drużyna seniorów, która przy światłach rozegrałaby też jakiś mecz, gdzie oni też grali latami na tym stadionie, też sobie trenują, więc zobaczymy, czy zagrają z rodzicami dzieci ze szkółki, czy zagrają z jakąś inną drużyną oldboy. No chcielibyśmy to spiąć taką klamrą, że od najmłodszych do najstarszych i żeby pokazać, że to jest dla nich robione, bo to nie chodzi o to, żeby ten stadion zamknąć na kłódkę, żeby nikt trawy nie dreptał, żeby nie było tego czy tamtego, tylko żeby to żyło i żebyśmy z tego mieli radość, w szczególności te dzieciaki.
Drodzy Państwo, moim i Państwa gościem Łukasz Kłeczek, prezes Rudnianki Rudna Wielka. Życzymy wielu sukcesów i realizacji tych ambitnych planów.
Dziękuję bardzo.
Kolejne wydanie magazynu Podkarpackiej Piłki Nożnej, Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej za miesiąc.